Więc witajcie w moim vlogu. Niestety muszę wam też powiedzieć, że Chrupek nie żyje. Odszedł z tego świata. Już mi na ramię nie wejdzie. Już nigdy na kanale nie pokażę. Jest tyle mam dla informacji. Jest się trochę pozmieniało królików, bo wczoraj ten poszedł na ubój w niedzielę. Ten biały samczyk, ten z białą jeszcze został i zostanie. Tylko sprzedam tak. Sprzedałem go, bo tam nikt go nie chciał kupić, go do tego zabiłem. No. Tu już wszystko jest, wszystko jest. Ta jeszcze się nie okociła, dzisiaj jest poniedziałek. Się jeszcze nie okociła, aktualnie jest 6:30. Już dałem sianka i tam fajnie sobie jedzą, bo ja dzisiaj idę na praktyki. Pierwszy dzień praktyk. No. Tuszka z tego królika to jest 1,5 kilo wyszła, czyli mało. 1,5 kilo to jest mało. Szkoda. No. Coś jeszcze. Ta już młode tam są. Widać, gniazdo takie jest lekko przykryte. Nie sprawdzałem od 2 dni, bo nie ma po co. A ten jeszcze się nie wypił. Za głupi królik. A i kupiłem sobie poidełko. To takie smoczkowe. Kupiłem smoczkowe sobie poidełko. Tu je napchałem siana dzisiaj. Żeby sobie gniazdo miała z czego zrobić. Z siana. O. To jest dobre poidełko. No jeszcze nie wiem, ale się zobaczę, bo podobno miało być dobre. Z klapką. I kupiłem też jedno takie litrowe butelkowe. A to tutaj, a to co było tutaj, dałem im tutaj, bo im daję, ten środek im daję na kokcydiozę. O tam no nie tylko na kokcydiozę, co nie? Ale tu daję. No. No ma butelka standardowo. Więc tak to dobra. Więc jeszcze sobie kupię tylko jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, jeszcze 6 poideł takich. Kupię. Znaczy, no już to się sprawdzi. Za 18 zł to kosztuje. To kosztuje 15, na Allegro to kosztuje dychę to litrowe, a to kosztuje coś koło 15 zł kosztuje na Allegro? Z tego, co widziałem. Więc lepiej się to opłaca kupić na rynku w Skierniewicach. Taniej wychodzi, niż miałoby kupić. No chyba że miałoby kupić dużą ilość. Wtedy tam wychodzi taniej, ale to tak jak jedno poidełko na test, no to wiadomo, że to się nie opłaca, tak? I myślę, żeby tu jakąś dziurkę wyciąć czy coś. No trochę jaśniej miała, bo trochę ciemno tutaj ma. Ale dzięki temu ma taki bardziej klimacik. I tam mniej wieje, co nie? Tylko wtedy wieje tutaj. Jakby się kłóciło, to tylko tutaj zasłaniam i jest git, tak? Tym smutnym akcentem was zostawię.